Ej, Martyna, chyba coś ci się pomyliło.
Chyba coś mi się pomyliło i będę otwierać kalendarz adwentowy w listopadzie, a powinno się w grudniu. Robię to trochę przed czasem, trochę nielegalnie, ale to dlatego, że widzowie uwielbiają tę serię i wiem, że już nie możecie się doczekać.
Przynajmniej pierwszy raz od nie pamiętam kiedy się nie spóźnisz.
<laughs> Albo jestem spóźniona, albo miesiąc przed czasem. No in between. Widzowie uwielbiają tę serię, ja również ją uwielbiam, także nie przedłużając, lecimy z kalendarzem adwentowym z fidget toysami, czyli antystresowymi zabawkami. W zeszłym roku to był hit.
Różowy dynks!
Kto pamięta różowego dynksa, pisze w komentarzu.
Różowy dynks!
W zeszłym roku te filmy zrobiły...
<laughs> Różowego dynksa i gitara, wszyscy wiemy, o co chodzi, chodź otwierać.
Okej. Mam pomocnika, żeby sobie nie połamać paznokci, bo te kalendarze zawsze są bardzo szczelnie zamknięte. Tu nic nie ma. Czyli musiało spaść. Kurczę, jak w zeszłym roku. W dwójce, wiem jak to się nazywa profesjonalnie, pop it, czyli wciśnij to. Ale czemu zapakowane w folię, to nie rozumiem.
O tym samym pomyślałam.
Tak?
Tak, że nie wiem, czemu tam jest ta folia.
Wkurzyłam się, więc teraz muszę się odstresować.
Jak oceniasz?
W sumie to jest niby bombka, bo można tutaj w tą dziurkę włożyć coś i zawiesić, więc jest to przemyślane. Zwłaszcza że święta często dla wielu osób bywają bardzo stresujące, także daję temu dziewięć na dziesięć.
Uuu, wysoko.
Mhm, no, bardzo wysoka nota. O, oho. Po pierwsze jest kilka rzeczy naraz, a po drugie... Żółty dynks. Nie ma dynksa, nie ma zabawy. O nie, nie, nie! Poczekaj, poczekaj. O, dynks. Czekaj, trzeba rozbujać. O ten dźwięk nam chodzi.
Aha.
dziesięć na dziesięć. cztery. Wow, ale wystrzeliło. Coś nowego. Znowu w folii. Jaka śliczna śnieżynka. Bardzo satysfakcjonująca. Taka diamentowa trochę. I nie wiem, czy to jest mochi? Mochi? Jak to się czyta? Mochi? Czy mochi?
Już w zeszłym roku cię uczyli, ale mnie niby też powinni, ale nie pamiętam.
Mnie też... I, i zapomniałam.
Nie no, to jest fajne. dziewięć i pół.
Zgadzam się z tą oceną.
Yy, odejmuję to pół. Obrzydliwy olej na palcach.
Ale nie śmierdzi.
No ja... Uj.
A w ogóle to, co Natalia dorzucamy, to widzą do paczek rzeczy z kalendarza?
A jaki... Co muszą napisać?
Muszę zamówić coś ze sklepu martyna zabawa kropka p l i napisać w komentarzu do zamówienia.
Dynks.
Dynks. Hasło to dynks. Napiszcie dynks w komentarzu do zamówienia, to dostaniecie dynksa lub coś innego z tego odcinka.
Nie, dynksa nie dostaniecie, sorry.
Dobra. O, może się podzielisz. O. <laughs> Ten jest jakiś taki inny.
Daj. Daj mi.
<laughs>
Oj, ten, ej, ten jest jakiś inny trochę.
Inną ma strukturę, nie?
Ej, ale nawet tak nie pstryka fajnie jak ten żółty się pstryka.
No nie wiem, teraz ja ci...
Oła!
<laughs> dziesięć na dziesięć. O, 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 podoba mi się coś nowego.
Czy to aniołek?
Czy to aniołek, czy po prostu ludzik?
Aniołek.
Okej. Czekaj, jak się nazywa ten gościu, co leci w rakiecie do kosmosu?
Kosmonauta?
Kosmonauta? Dla mnie to jest kosmonauta. Zaraz wystrzeli na Marsa. Marsjanin. Ma czerwony łeb. Mars chyba też jest czerwony.
No, ale to on, Marsjanie nie lecą nam w rakiecie.
No dobra, widzisz tu jakąś rakietę, bo ja nie, <laughs> więc wszystko się zgadza. Oj, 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 oj! To jest jakiś breakdancer jednak, ten też wrobił nas. Czy to jest na pewno do tego? <laughs> Za ten kręciołek na głowie dam mu trzy punkty. O! Czegoś takiego nie było. Nie dość, że ma ładne kolory. Jest to zamek na rękę. Bransoletka zamek. Ale w sumie jest to coś w tym takim zapinaniu zamka i odpinaniu. I ma ładne kolory. No nie wiem, mi się podoba. Daję temu dziesięć na dziesięć.
O!
Mhm.
Tyle co Dynks?
Mhm.
Czy jesteś pewna swojej decyzji?
dziewięć przecinek osiem dla zamka błyskawicznego. <laughs> Dynks się czai, ja się go boję, proszę już. Proszę cię, bo nie mam jeszcze tyle zabawek antystresowych, żeby przeżyć po prostu te emocje, które mi tutaj fundujesz.
Przemyśl tą notę. Przemyśl tą notę.
No, dziewięć przecinek osiem. dziewięć przecinek pół. O, fajne. Uhuhu, popit! Wielki popit! Ale czemu w folii? Jest to łapa świętego Mikołaja. Chyba. Stawcie łapki w górę! Ho, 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 ho. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy macie zdjęcie siedząc na kolanach świętego Mikołaja. Zobaczcie, coś tu wyskoczyło samo. Potworek. Fajny potworek. On jest chyba tak właśnie na palca. No i można go tak ciągać za rączki i za antenkę.
Ej, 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 ej. Ocena. Rękawiczki.
A, tak średnio mi się podoba ta rękawica.
Trzy.
Mm, cztery. Każdy ma prawo mieć swoje zdanie. A to?
Pięć.
Zgadzam się. Nic nie ma. Sprawdźmy więc, co się kryje pod numerem jedenaście. Oj, nie podglądajcie.
Uuu, fajne.
Kostka, która może też być robakiem. No takie jakieś geometryczne zabawy. Ile dajmy?
Sześć. Ej, w kamerze wyglądała na miętową, a jest zielona.
Coś czuję, że Natalia zaraz obniży swoją notę. Taką mam minę.
O nie, cztery.
O, to lubisz. Ty to lubisz. Dla mnie to jest totalnie jakieś bezsensowne, ale Natalia jest fanką. Kuleczki zamkniętej w woreczku, którą można sobie przesuwać.
Dałabym dziesięć, ale boję się reakcji Dynksa, więc dam dziewięć.
trzynaście. O nie, jest to kurczak.
O nie, nie.
Ja też go nie lubię, on strasznie się lepi.
Czy ty go rozcięłaś?
<laughs> Nie, on taki był.
Czekaj, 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 czekaj. Don't even try. Nie!
<laughs> um, dwa. Ej, trójka się znalazła. Pamiętasz, jak pod trójką nic nie było, a teraz jest? Nie, czekaj, czyli ominęłam trójkę w ogóle. Pod trójką są dwie rzeczy. Czekaj, to wygląda jak co? Ukwiał.
Ukwiał!
No nie tym razem.
Ale przyjemniackie.
Ej, to fajne.
To ile dajemy?
Siedem.
Osiem. Lecimy na freestylu, niech będzie czternastka. <laughs> Jest to mochi albo mochi. Poprawcie mnie w komentarzu. W ogóle to niebawem będę otwierać cały kalendarz z mochi albo mochi. I Natalia, jak tutaj powiedziałam, że będziemy takie otwierać, to zrobiła... Co zrobiłaś?
Nie wiem.
Krzyknęła coś w stylu Waaaa!
Nie, nie, inaczej zapamiętam ten krzyk, ale daj.
<laughs> Ja myślę, że w ogóle Natalia sama powinna otwierać kalendarz z mochi. Ja myślę, że tak chyba zrobimy. Bo żebyście widzieli jej minę, jak ona to robi. <laughs> Ile dajemy? Dobra, siedem.
Dlaczego mnie to tak bawi, że tynksy steroryzowały Martynę zabawę?
Wow, a to jest super. Jest to piłka do...
Rugby! Myślałam, że wyląduje ci tam twarzy.
O, fajnie się odbija. Ma wiele zalet. Po pierwsze, mogą lalki udawać, że grają w rugby. Po drugie, można ściskać. Normalnie piłki do rugby są twarde. Po trzecie, fajnie się odbija. Daję dziewięć, bo boję się reakcji. Nie, proszę już. Thanks. <laughs> Okej, widzę, że pominęłam siódemkę. Najlepszy w tym jest dźwięk. <laughs> Uuu. <laughs> Ej, śmiesznie, bo słyszę, jak mój dźwięk wychodzi tędy. Dlaczego robisz taką minę? Przyjdź, to ci pokażę.
Nie chcę. <laughs>
Moim zdaniem super cool.
Jaka ocena?
Eee, siedem! Mm, siedemnaście.
Ile ty masz lat, hehe?
On mi sok daje i robić te jakieś dziwne akcje.
Ile ty masz lat?
trzynaście. To jest chyba taki snake.
Ej, wygląda faktycznie jak wąż.
Mhm. Chcesz zobaczyć?
Mm, mm, mm.
Dwiema rękami fajniej.
Nie mam dwóch na obecną chwilę.
<laughs> Siedem.
No aż tak?
Mhm.
No co ty?
dziewiętnaście i to znam już to. Znam tego fistaszka z buźkami, co jest trochę dziwne, ale niech będzie producentowi. Ile?
Sześć.
Zgadzam się, tyle samo chciałam dać. osiemnaście. Nie ma. dwadzieścia. Kostka Rubika. Mm, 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 mm.
Ułożyłaś taką kiedyś?
Mm, mm.
Ja też nie.
Ale szacunek dla wszystkich, którzy to umieją zrobić. Ja umiem tylko popsuć kostkę Rubika. I to jest dla mnie satysfakcjonujące, więc daję temu dziesięć. Yy, dziewięć. Stop! Przestań. dziewięć. dziewięć może być. Nie dam się terroryzować. Lecimy z tym jednorożcem. Fajny. Wygląda jak gąsienica, mega się rozciąga. Fajny do miziania.
Uuu.
Tutaj taki przyjemniacki. Dla mnie to jest normalnie prodynks. A jakbyś tak se... Uuu.
Ale dźwięk robi inny, jest gorszy niż klasyczne dynksy.
A, to jest ten, co można mu wsadzić głowę w tyłek.
Bransoletka.
<laughs> Można też tak to nazwać. Oj, Dynks szykuje się. Dobra, dziewięć. W takim razie dziewięć. Dynks jest niezastąpiony. Kolejna kuleczka. Natalia wystawia ocenę.
Nie pamiętam, na ile oceniłam tamtą.
To oceń tą indywidualnie.
Osiem. Mm. Pięć.
Niebieski lepszy.
Bez zbędnych komentarzy.
O, ale to jest ciekawe. Trzeba, wiecie, umiejscowić kuleczki w tych dziurkach, ale dla mnie coś takiego jest trochę denerwujące, a nie satysfakcjonujące, bo już jak wszystkie prawie mam ułożone, to się rozwala.
Ja nie lubię takich rzeczy. Pięć.
Dwa.
Aż tak?
Zaszalałam. I... Ej, przed chwilą tu było jeszcze coś. sto procent.
Albo coś spadło. Miałam, miałam wrażenie, że coś spadło.
O, jest to ten pierścień na palec. I nie wiem, pamiętam, że albo tobie, albo mojej mamie się to podobało.
Twojej mamie mi chyba nie.
Ja tego nie lubię, więc jeden.
No ja dam może ze dwa.
I mamy... Nie wiem. Nie wiem. Jeden.
Ja też jeden.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Kalendarz jest rozwalony. Jeśli chcecie te rzeczy dostać ode mnie do zamówienia, to piszcie links w komentarzu. No i co? Wracamy do otwierania kalendarzy. Możecie napisać w komentarzach, jakie kalendarze chcecie, żebym otwierała poza fidget toysowymi. Niemniej jeszcze w zanadrzu mam takie w planach. I mam nadzieję, że będą jakieś nowe, fajne rzeczy, które mnie zaskoczą i odstresują. I napiszcie, kiedy to oglądacie. Czy w listopadzie, czy w grudniu. Piszcie, jaką macie datę. I co, życzę wszystkim wesołych świąt. <laughs>